Siemanko widzowie, witam na openingu, ale będzie bardzo dużo informacji do przekazania. Mam tutaj karteczkę taką, żeby się nie zgubić w tym, co będę mówił. Są dwa konkursy, jest kilka informacji, no i przekażę to wszystko po krótkiej przerwie.
It's so hot. Yeah, totally agree. It's adorable. Guys, look what I found! The new event is already here! Skin Club! Treasures are already waiting for you!
Także witam jeszcze raz na odcinku. Przed nami są chromy dwójki. Jeżeli ktoś się interesuje skrzynkami, ten wie, że teraz to są drugie najlepsze skrzynki, w zasadzie trzecie albo czwarte, ale to z tych tańszych, nie? To jest jedna z najtańszych skrzynek, która jest opłacalna do otwierania. Oczywiście w opłacalności w CS-ie nie mówimy tutaj o zwracalności, tylko po prostu o przedmiocie, który będzie mniej więcej zbliżony do wartości skrzynki lub po prostu opening będzie bardzo zbliżony do ilości pieniędzy, które wydacie. No chyba że traficie kosę, to jesteście na plus. Więc tak, tak jak powiedziałem wcześniej, jest kilka informacji, ja sobie pozwolę otwierać, bo potem będziecie pisać w komentarzach, że skończył pierdolić, tam ktoś czegoś nie usłyszy. Więc potraktujmy dzisiejszy minimal wear, potraktujmy dzisiejszy opening jako skrzynki, które se lecą w tle i teraz będę przekazywał konkursy. Pierwszy konkurs. Jeżeli dzisiaj został odcinek opublikowany o godzinie około... O, elitarny. Kurde, słaby. Jeżeli dzisiaj został odcinek opublikowany o godzinie 10 rano, to wiedz o tym, że do godziny dzisiaj, 24, masz czas, żeby wysłać filmik do jednej minuty. O kurde, mi oko lata normalnie, taki jestem zmęczony. Filmik do jednej minuty z wadami twojego stanowiska. Może to być po prostu nakręcone tak o telefonem, wiesz, tak z rąsi i mówienie, co ci się nie podoba, ma być to zrobione humorystycznie, to ma być do jednej minuty lub mogą być to maksymalnie, wiesz, 2 minuty, ale to już tak, jak naprawdę chcesz coś zrobić ambitniejszego, to zapraszam, będzie to oceniane na live, nie dzisiaj, ale do dzisiaj są zgłoszenia. W kolejnym tygodniu będzie rozwiązanie i oczywiście pojawi się to też na YouTubie w formie takiego filmiku i zlepki. Także jeżeli chcesz zostawić ślad po sobie na tym kanale, byłoby to jedną z najlepszych opcji. Dalej! Konkurs, który trwa do dziś i do wygrania są dwie myszki. Ja je może zaprezentuję. To jest myszka pierwsza Prime i myszka druga Prime Plus, bo Prime Wireless została już wygrana w poprzednim jakby pojedynku. Bo właśnie do tego zmierzam, że to trzeba wygrać ze mną 1 na 1, jeżeli ktoś chce zagrać. To jest konkurs tylko dla subskrybentów na Twitchu, także w każdej chwili możesz dołączyć. Bardzo mało jest takich osób, w sensie relatywnie dużo, ale szanse dzięki temu są małe. Bo żeby wziąć udział, nie trzeba naprawdę wiele. Także jeżeli chcesz, to zapraszam.
Wystarczy mnie pokonać i masz fajną mychę za 4 stówki, czy tam za 3 stówki. Ta jedna za 3 stówki, druga za 4 stówki. Wireless kosztowała 6 stówek. No ale kurde, już ją wylosowali. Także no. Dalej! A, wszystkie informacje, które przekazuję, są na Discordzie. To jest tak, że to, co ja teraz powiem, to wszystko takie spektrum uzupełnienia jakby tego, co mówię, jest na Discordzie. Tam zapraszam. Nienawidzę tej pogody, ja normalnie tak topię! Dobra, dalej. Mówiłem w poprzednim odcinku o kontraktach na bronie, prawda? No to właśnie mówiłem i... No i chyba tylko na mówieniu się skończy. Bo ja właściwie to ja nie, o, tyle niebieskich z rzędu, nawet nic ciekawego. Żeby zrobić taki ciekawy odcinek 10-minutowy, potrzebuję mieć około budżetu 500 do 800 zł. Myślę, że jestem jeszcze za małym youtuberem, żeby startować w takie stawki, zwłaszcza że wydaję praktycznie, znaczy praktycznie wszystko to, co zarabiam na YouTubie, plus jeszcze z 20 razy tyle. Bo z każdego filmu mam około 3 do 4 zł. No to nawet nie 20 razy tyle, tylko no dużo. Iko, no to tam ktoś sobie może policzyć, nie? Że na przykład 200 zł podzielić na 3 zł to jest właśnie ilość filmów pewnie w miesiącu. Minimal Wear Iko. Ile to kosztuje? O chłopie, to kosztuje 71 zł. Kto to się spodziewał, że to tyle warte? Ale jaki ładny, teraz nagle mi się spodobało, jak tyle warte. Dobra, będę używał. Więc wracając do kontraktów, one z pewnością będą, ale nie tak szybko. Jeszcze będzie przeprowadzona jedna seria z gierek na kanale. Ogólnie będziemy się rozwijać, bardziej taką ekspansję będziemy prowadzić, no bo nie możemy się zatrzymać tylko na skrzynkach, bo mam wrażenie, że przestałem was powoli interesować, chociaż nadal to lubię robić. I mam nadzieję, że wy też lubicie to oglądać. I teraz kolejna informacja bardzo ważna. O, Akasz, to też jest dobra informacja. Proszę, Factory New. Kurde, Minimal Wear. Kolejna ważna informacja jest taka, że mimo tego, co zobaczyliście na początku odcinka, no to zmieniamy głównego sponsora całego streama, YouTube'a i tak dalej. O kurde, szkoda, bo tam ta MK mogła dużo dać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, kurde, MP7. I od dziś, prawdopodobnie od dziś, bo możliwe, że jeszcze jeden odcinek będzie ze Skin Clubem. Ale od dziś będzie Keydrop. Także jeżeli ktoś tam... O, znaczy to on się nazywa Skwar tutaj, ale normalnie to jest na Steamie Hit. Także jeżeli was ciekawią odcinki z Keydropa, to raczej się pojawią. No chyba, że nie będziecie chcieli, bo to nic na siłę oczywiście. No i dobra, no i tą kartkę już odrzucam, bo tam już nic więcej nie ma. Znaczy, byłoby, ale patrzę teraz na minutę odcinka, już wiem, że więcej nie przekażę, bo tak to bym gadał, tylko zaraz ktoś se wyjdzie, bo powie, że nie, skończył otwierać, tam już tylko pierdoli. No, to także możecie napisać w komentarzach, co sądzicie o Keydropie, czy spoko stronka. Przy okazji możecie też zostawić lajka w górę.
Subskrypcję i komentarz. Lemon Taste 0 cukru. Znowu Redline. Elitarny, tylko że to jest chyba w Wellworn. No, Wellworn. Ostatnie 5 skrzynek, ale to leci jak krew z nosa dzisiaj. Wyjątkowo. Jakoś tak zwolniłem tempo w otwieraniu, przepraszam. Normalnie to w 6 minut powinno się wszystko otworzyć. No znowu ta MP7, chociaż Factory. O, ostatnie 4, jedna szybka. Kurde, origami, ale przynajmniej coś innego. I 3. Znowu origami. Factory New nawet. To nie jest takie złe. Ale my oczekujemy tutaj knyfla, najlepiej jakiegoś karambita Blue Gema, jeżeli stąd leci, bo nie pamiętam. Ale ładne. I ostatnia skrzynka. Niesamowity opening w takim razie wyszedł, bo tylko jeden różowy. Znaczy no tylko, to w sumie dobrze, że jeden chociaż różowy. Ale tylko jeden fioletowy, to przecież aż straszny, straszny. Akacz. Tym razem field tested. No, akacz od cholery, MP7 od cholery. Jeżeli kogoś interesuje podsumowanie, to cena całkowita przedmiotów, które dropnąłem, kosztuje 115 zł, bez opłat, czyli to, ile odzyskam po sprzedaży tego wszystkiego, no to to jest 100 zł. Czy opłacalne? Raczej nie, bo ten eko sam kosztował chyba 70, więc reszta w tych pierdołach jest 30 zł. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam na live'a, zapraszam do subskrypcji, jeżeli tego nie zrobiłeś i trzymaj się do następnego, siema.